Spadł śnieg, zobaczymy, co tam sołtys robi. Pewnie przygotowuje ciągniki, żeby odśnieżać. Co dzisiaj robisz?
Co robię? A ostatnio tutaj nabijaliście się ze mnie, że turbinę mam uszkodzoną. No to zamontuję prawdziwą turbinę. Trytka za krótka. Turbinę, nową turbinę.
A dlaczego przed filtrem? Turbina przecież powinna być prawidłowo za.
No tak, powinna być za, ale wiesz, tak, tam nie ma miejsca, tam nie ma wiatru. A poza tym, wiesz, ta turbina spełnia dodatkową rolę, ona dostarcza dodatkową ilość powietrza traktorzyście. Ona musi nie tylko załatwiać więcej powietrza dla silnika, ale także dla traktorzysty. To ważne jest zwłaszcza w poniedziałki.
Albo jak się kurzy.
No bo opowiem, do tego celu potrzebna jest nam trytka do montażu turbiny, potrzebne są trytki i taśma naprawcza, czyli narzędzia stulecia. Narzędzia stulecia.
A co tutaj się z tym grillem stało?
O, jest tutaj. Ojej, oj. A no właśnie, mówiłem ci, że pracowałem w lesie, turbina była uszkodzona.
Dlaczego on jest taki wielki?
Zaatakowało mnie drzewo takie spadające. Ja wsteczny, cały gaz, a on muli. Gdyby była turbina, to bym uciekł. A tak niestety uszkodził mi. To wszystko dlatego kupiłem, zainwestowałem w nowe turbiny. O, do tego, do Władka zamontujemy czerwoną, taką patriotyczną bardziej, bo Władek to jest prawosławny ciągnik i on lubi czerwony kolor. O. Kiedyś takie przysłowie było, że życie jest jak trytka kiedyś. Nowoczesne, bo kiedyś trytek nie było. A nie można cofnąć. Ale okazuje się, że teraz robią trytki już obustronnego działania. Do 40. 40 to nazwę sorokowka, bo to po tego. Do 40 zamontuję tą niebieską. I ona będzie zamontowana tutaj wysoko. Będzie miała dobre przyspieszenie.
McCormick to ma 4 cylindry, to tutaj turbiny prawie że nie trzeba.
No 40 też ma 4 cylindry.
O.
Słabo trzyma.
Ty.
Bo
Trytka bubel jakaś.
turbiny to trzeba montować w takich wyspecjalizowanych warsztatach, a nie.
Ale jaja. Popatrz. Trytka bez ząbków. To tak jak wiesz, życie bez adrenaliny. Po prostu. Takie.
No tak, w życiu trzeba mieć jakieś zazębienie o coś, o jakąś pasję.
Śliskie. Tak, życie bez pasji to wegetacja. Nawet jeśli się ma zajoba, to też jest pasja. Ja na przykład szanuję alkoholików, bo to są ludzie z pasją.
Całe życie na przelew. Ale jakie podatki płacą?
No właśnie, dzięki nim to wiecie.
A teraz jeszcze większe będą płacili.
Już w czasach komunistycznych, w czasach PRL-u żartowaliśmy sobie, że wiesz, pijąc, paląc papierosy i pijąc alkohol, było napisane tak na zeszycie szkolnym, że z tego były dopłaty do zeszytów szkolnych sfinansowany z tych właśnie, z tego budżetu alkoholowego i nikotynowego, czyli nawet żartował sobie taki jeden mój zaprzyjaźniony gazior, że mówi, ja dzieciom zeszyty kupuję.
Pijąc.
Teraz to nie wiadomo, na co wydają te pieniądze, ale kiedyś było wyraźnie napisane, że na zeszyty szkolne szło. Tu by przydała się trzecia trytka, ale nie ma do czego przypiąć.
No trudno, będzie go dociskał opór wiatru.
A nie, ale ja myślę jeszcze jedną opcję taką zrobić. Tu jest taki otworek. I przyciągnąć tym drutem. A wiesz, że w Związku Radzieckim kiedyś, jak ja jeździłem, to trytki, wiesz, w Europie w ogóle w tym systemie kapitalistycznym wymyślono dopiero w latach 90. Natomiast w Związku Radzieckim znano już wcześniej, tylko ta trytki nazywały się inaczej, prowołka. Nawet zaprzyjaźniony mój Ukrainiec mówił, że u nas wsia technika prowołko wiązana, czyli drutem wiązana, po prostu zamiast trytek używali drutu.
O, 28 już działa turbina. Na postoju nawet się załączy.
No właśnie. Mamy przyciągi. Widocznie. Wczoraj jeszcze pracował w lesie, dzisiaj też miał pracować, ale śnieg przeszkadza. No mówię, trochę go usprawniłem, pozdejmowałem osłony. Raz, dwa, trzy osłony zdjąłem, bo no miałem awarię.
I później po awarii jakoś nie było czasu je założyć z powrotem. Tak zostało.
To jest walcowy, tak?
Łatwiej jest smarować, jak osłon nie ma, to łatwiej.
Łatwiej rękę wsadzić.
No właśnie. Powiem tak, raz jeden miałem nawet przykrą sytuację, bo gałąź mi oddała i tak mnie walnęła. Miałem okulary nie te szklane, tylko miałem takie plastikowe, duże okulary założone, przeciwsłoneczne, miękkie. I tak dostałem gałęzią w okulary, że aż pod okularami nos mi skaleczyło, a okulary całe, bo były takie dobre okulary, miękkie, markowe.
Także tak jak na obrazku trzeba nosić tutaj ochronę oczu, uszu, rękawice.
O właśnie, okulary. O, mam, popatrz, mam okulary, mam. Mam osłony na uszy, mam. Widzisz? Rękawice zakładam zawsze. Nawet wymieniam kilka razy. I kombinezon mam taki.
Ubranie ochronne też masz.
Też mam kombinezon taki, o.
Od znajomego elektryka.
Tak. O, ona jest w dodatku na wacie pod spodem, ciepło jest. Nie trzeba kaleson.
Czyli najpierw by wciągnęło watę, a dopiero później operatora.
Tak, i buty markowe mam, popatrz, też. Nike.
Tylko inaczej pisane.
<laughs> Tak, cyrylicą pisałem.
A tam widzę na górze jest nasz znajomy zakład.
Dobra, to jest... Tak, obiecał nam kosiarkę, jak popatrzył na naszą listwową. Do testów oczywiście, nie na zawsze. Przetestujemy i oddamy, Maćku.
Tak, polecamy. Już polecamy.
Tak, już sąsiad ma już taką kosiarkę, twoją nawet. Z mojego polecenia kupił sobie.